Jezu, garnek to już przesada!
Pomóc ci z czymś? Nie trzeba? Nie wpływasz w tym... Córeczko, ile masz wzrostu?
Metr sześćdziesiąt siedem.
Dzień dobry, mam pytanie. Czy zmieści się może do was metr sześćdziesiąt siedem? Ha! Nie rób tak! Pożycz cukier od sąsiadki. Pożycz jeszcze pierdolę od pani Zosi.
Czemu po prostu nie pójdziesz na zakupy?
O! Wszystko masz! Nawet przyniosłaś pieska! Dobrze, będzie na obiad! Uciekaj, póki możesz.
O! Nie rób tak nigdy więcej!
Córeczko, równe osiemnaście lat temu urodziłam cię na ten świat. W związku z tym kupiłam ci buty.
O! Dziękuję.
Pamiętasz, jak przed chwilą powiedziałam ci, że cię urodziłam? To bolało! Mamo, jeżeli oglądasz ten film, nie pozywaj mnie do sądu.